Witajcie. Dotychczas spotykaliśmy się na naszym kanale na YouTubie w tematach iście rolniczych. Rozmawialiśmy o pszenicy, o nawożeniu, o rzepaku, kukurydzy. Dzisiaj w troszeczkę innej scenerii. Dzisiaj jest z nami nasz kolega Eduard Guleac, specjalista od upraw specjalnych. Edi w kilku zdaniach, w kilku minutach przedstawi nam tematykę związaną z tematem podejścia do trawników, do tego, co nas czeka w naszych zielonych, pięknych ogrodach na gospodarstwach.
Witajcie. Pomimo, iż jeszcze mamy grubą okrywę śnieżną, zbliża się ten czas, kiedy czekają nas prace uporządkowania naszych ogródków przydomowych. Rzeczą niewątpliwą, ważną i istotną jest to, jak ten nasz trawnik będzie się regenerował po zimie, jak to będzie wyglądało. A więc mamy grubą pokrywę śnieżną, która niewątpliwie ma swoje zalety, ale również może mieć i swoje wady. Niewątpliwą zaletą jest to, że zgromadzimy pewien zapas wody, który pomoże nam przetrwać mniej więcej do wykonania pierwszych prac typu koszenie, tudzież pierwsze nawożenie. Ma to swoje wady, ponieważ stara murawa jest mocno przygnieciona, jest sfilcowana i jeżeli nie będzie przystrzyżona w okresie jesiennym, w tym momencie pierwsze prace powinniśmy rozpocząć od wykoszenia. Niemniej jednak niewątpliwie pierwszą i zasadniczą pracą, którą wykonujemy na trawniku, będzie wertykulacja.
Eduard, powiedz, o co chodzi, bo przecież rozmawialiśmy o wertykulacji, myślałem, że będziemy rozmawiać o urządzeniach skomplikowanych i rozbudowanych, a ty zaprowadziłeś mnie do działu, gdzie mamy narzędzia ręczne.
Właściwie to jest celowe, dlatego że zanim rozpoczniemy pracę przy pomocy urządzeń, czy to jest wertykulator elektryczny, czy spalinowy, zanim zaczniemy wertykulację, powinniśmy zacząć od prac związanych z klasycznym starym narzędziem, czyli grabienie. W pierwszej kolejności powinniśmy zgrabić stare liście, doprowadzić tą murawę do odpowiedniego stanu, usuwając wszelkie resztki niepożądane na trawniku.
A czy ma znaczenie, czy to będą grabie tego typu, a może takie bardzo rozbudowane, szerokie?
Oczywiście ma to duże znaczenie, ponieważ najlepiej spełniają swoje zadanie grabie o kształcie wachlarza. Czy to są mniejsze lub większe, to są grabie o gęstym rozstawie zębów. Te zęby są elastyczne, co powoduje, że murawa nie jest uszkodzona.
Czyli polecamy, proszę Państwa, takie grabie, jak mam tutaj w dłoniach, lub cały wachlarz innych do wyboru. Eduard, Zgrabiliśmy liście, co dalej? Wchodzimy już z maszynami spalinowymi, elektrycznymi, co dalej?
Prawie że. To, co zgrabiliśmy, powinniśmy to ulokować w kompostowniku. Zrobimy z tego sobie nawóz organiczny, który w następstwie przyda nam się do nawożenia naszych roślin wokół domu. Właściwie jak już jesteśmy przy wertykulatorach, mamy tego typu urządzenie o napędzie elektrycznym lub spalinowym. Każdy z nich jest dobry i każdy z tych wertykulatorów jest przeznaczony do określonej wielkości ogródka. Niewątpliwie przy małych trawnikach spełni również swoje zadanie wertykulator ręczny. Jeżeli powierzchnie są większe, pracochłonne, czasochłonne, wtedy niewątpliwie lepiej spełni swoje zadanie wertykulatory spalinowe. Głównym celem wertykulacji jest to, by przeciąć korzenie w określonym odstępie na głębokości około 5-6 cm. Niezwykle istotny jest, ponieważ dzięki wertykulacji uszkadzamy w pewnym stopniu korzenie roślin, prowokując ich do dalszego wzrostu i jednocześnie wycinamy stary filc, zmurszoną trawę, suche resztki, tym samym usuwając i robiąc miejsce do wzrostu roślin.
Eduard, wspomniałeś o wertykulacji, a co z aeracją?
Niewątpliwie jest równie ważnym elementem dbania o nasz trawnik. Z tym, że zanim przystąpimy do faktycznej aeracji używając sprzęt, na niektórych trawnikach, w zależności od typu gleby, powinniśmy wykonać jeszcze jeden ważny zabieg. To jest wałowanie. Jeżeli mamy gleby ciężkie, gliniaste, tego zabiegu nie wykonujemy. Natomiast jeżeli mamy gleby lekkie, piaszczyste, niekiedy jest konieczne wykonanie wałowania z racji, że wieloletnia darń podnosi się do góry, tym samym tworząc nierówny kształt terenu. W związku z tym po wykonaniu wałowania możemy przystąpić bezpośrednio do aeracji. Do aeracji służy aerator, który również może być elektryczny lub spalinowy, niekiedy może być nawet ręczny. Każdy z tych sprzętów wykonuje praktycznie tą samą pracę. Powinniśmy nakłuwać ziemię na głębokości od 8 do 10 cm. Tym samym doprowadzając powietrze w głębi murawy, gdzie korzeń, osiągając wysoką zawartość dwutlenku węgla, powietrza tudzież i tak dalej, pozwala na wzrost. Po zabiegu aeracji również powinniśmy na niektórych typach gleb wykonać zabieg uzupełnienia piaskiem. Co nam to daje? Jeżeli gleba jest ciężka, warstwa pół centymetra lub nawet do 1 centymetra piasku pozwoli na rozluźnienie masy, która znajduje się w obrębie korzenia.
Okej, czyli tak podsumowując, żeby zobrazować dla osób, które niekoniecznie mają do czynienia na co dzień z trawnikami. Aeracja to jest ten głębszy zabieg, natomiast wertykulacja ten nieco płytszy.
Jest płytszy. Wertykulacja ma za zadanie celowe uszkadzanie korzeni i wycinanie filcu, natomiast aeracja ma za zadanie nakłuwanie celem doprowadzenia powietrza do strefy korzennej.
Wszystko staje się proste.
Moi drodzy, zakończyliśmy proces wertykulacji, aeracji. Przechodzimy do następnego etapu, o którym kilka słów Eduard powie.
Niewątpliwie następnym etapem będzie uzupełnienie naszego trawnika. Jeżeli nasz trawnik jest już trawnikiem kilkuletnim, który jest w dobrej kondycji, w którym rośliny są o dobrym pokroju, w ten czas powinniśmy przejść do etapu nawożenia. Jeżeli nasz trawnik na skutek zdarzeń losowych ucierpiał, mamy żółte plamy, mamy ubytki i tego typu uszkodzenia, w ten czas powinniśmy wykonać dosiew trawy. Do dosiania w trawniku mamy bardzo szeroki wachlarz wyspecjalizowanych mieszanek nasiennych, które służą do uzupełnienia trawnika. Mogą to być oczywiście mieszanki gotowe, zawierające już podłoże w sobie, ale również mogą być nasiona w czystej postaci. Przed zasiewem powinniśmy przygotować to miejsce, oznaczyć to miejsce, przygotować, spulchnić glebę i wykonać siew. Siew wykonujemy na głębokości nie więcej niż 1 cm lub powierzchniowy, przykrywając lekką warstwą podłoża lub torfu, substratu itd.
Czy zatem, Eduard, różnicować będziemy rodzaj traw na nowych trawnikach, a na dosiewanych miejscach?
Tak, jak najbardziej. Powinniśmy dosiewać trawy zgodnie z tym, co było wcześniej zasiane.
Z przeznaczeniem.
To jest bardzo istotna sprawa, ponieważ różne mieszanki posiadają różne barwy, różny pokrój, różną siłę wzrostu, co niewątpliwie w późniejszym czasie rzutuje. Oczywiście koszenie po pewnym czasie niweluje tego typu błędu, natomiast jeżeli te powierzchnie, które będą dosiane, będą powierzchniami dużymi, będzie to rzutowało w przyszłości innym wyglądem niż całość trawnika. W związku z tym dobieramy do trawy sportowej, dobieramy trawę sportową, do uniwersalnej uniwersalną, do cieniolubnej cieniolubną.
No chyba że założymy, że chcemy mieć kolorowo na trawniku i wtedy robimy sobie miksa.
Też staje się trendem, ponieważ w naszym ogródku oprócz miejsc w pełni nasłonecznionych również są miejsca cieniolubne. Naturalną barwą trawy też jest, że w miejscach nasłonecznionych ma barwę jaśniejszą, natomiast w miejscach przyciemnionych wygląda nieco inaczej.
Zatem zachęcamy do mądrego wyboru trawy. Eduard, niewątpliwie częstym tematem rozmów, jeżeli chodzi o trawniki, to jest temat nawożenia. Bardzo często zdarza się, że pięknie wyglądający na początku trawnik po roku, dwóch traci swój urok, swoją barwę. Z czego to wynika? Czy to można wiązać z nawożeniem?
Oczywiście, że tak. Na krótszą metę faktycznie w niektórych przypadkach trawnik jest nienawożony, niezadbany, jest tylko i wyłącznie koszony i przez jakiś czas wygląda w miarę dobrze. Natomiast w dłuższej perspektywie czasu pamiętajmy o tym, że wykonując zabiegi pielęgnacyjne w postaci koszenia, calutki czas zabieramy części rośliny. Wynosimy, wynosimy i jeszcze raz wynosimy. W związku z tym ta roślina musi mieć substancje pokarmowe w postaci azotu, fosforu, potasu, tudzież mikroelementów po to, żeby mieć wigor wzrostu Po to, żeby być wydajna, po to, żeby miała siłę do wytwarzania części nowych, młodych roślin. Niewątpliwie do nawożenia możemy zastosować kilka lub nawet kilkanaście rodzajów nawozów. Możemy nawożenie trawnika wykonać na nawozach pojedynczych, na nawozach wieloskładnikowych, ale również i nawozach nowej generacji długo działających. Każdy z rodzajów nawozów ma swoje niewątpliwie zalety, ponieważ spełnia zasadę podstawową, czyli dokarmiania rośliny podstawowymi składnikami pokarmowymi.
Czy zatem możemy mówić również o czymś takim jak przenawożenie trawnika
Zdecydowanie tak. Należy pamiętać, że wszystkie rośliny z grupy roślin zbożowych, czyli granum, są roślinami o umiarkowanym zapotrzebowaniu na nawożenie. Więc tutaj, w tym przypadku powinniśmy trzymać pewnych zasad i norm wcześniej ustalonych. Niewątpliwie właściwą drogą byłoby wziąć próbkę glebową, wysłać ją do laboratorium i po otrzymaniu wyników przeliczyć, jaki jest stopień uzupełnienia lub niedoboru nawozów.
poszczególnych składników?
Dokładnie. Najlepszą metodą jest określenie z racji tego, że też w trawniku zmienia się struktura. Może pH być niewłaściwe i nawet wtedy, gdyby zapodamy dużą dawkę nawozów, one będą nie w pełni wykorzystane, a wręcz odwrotnie wzrasta zasolenie i wtedy nasz trawnik nie wygląda tak, jak oczekujemy od tego.
Czyli możemy założyć sobie, że podobnie jak w przypadku upraw rolniczych, podstawą w zakresie utrzymania ładnego, zdrowego trawnika jest przebadanie gleby, stwierdzenia, jakie mamy zasobności i dopiero na tej podstawie zastosowanie określonego nawożenia i pamiętając, by nie przenawozić tego trawnika żadnym ze składników, a już na pewno nie przenawozić azotem, bo wtedy nie zdążymy kosić.
Dokładnie. Szczególnie w okresie wczesnowiosennym, kiedy mamy intensywny wzrost trawy i wtedy nawet odstęp pięciodniowy między koszeniami jest za długi.
Zatem, proszę Państwa, mądrze nawoźmy i korzystajmy z tego, co daje nam technika, nauka. Mamy, jak Eduard wspomniał, nawozy długo, średnio, krótko działające, jedno, wieloskładnikowe. Jest czym wybierać. Zachęcamy do tego, żeby przed zakupem naprawdę przeanalizować, co Państwo potrzebujecie. Moi drodzy, wykonaliśmy już całą masę tych najważniejszych prac pielęgnacyjnych, łącznie z nawożeniem. No i cóż, przystępujemy do koszenia.
I otóż koszenie jest jednym z najważniejszych, wręcz bym powiedział najważniejszym elementem dbania o nasz trawnik. Koszenie to jest wygląd, koszenie to jest ograniczenie nadmiernego wzrostu. A więc koszenie rozpoczynamy w którym momencie? Mamy dwa rodzaje trawników. Jeżeli mamy trawnik bardzo młody, trawnik, który został zasiany w roku ubiegłym, w ten czas pierwsze koszenie wiosenne wykonujemy, kiedy murawa osiąga wysokość około 10 cm. Jeżeli to jest trawnik, który już jest kilkoletni, jest w pełni rozbudowany, jest pełny wigoru, w ten czas koszenie pierwsze wykonujemy wtedy, kiedy wysokość trawy ma około 5-6 cm.
Do wykonania tych prac powinniśmy wybrać kosiarkę odpowiednią do terenu. Pamiętajmy o tym, że jeżeli powierzchnia jest gładka, jest wręcz idealnie gładka, nie ma nierówności, wtedy możemy sobie użyć kosiarki elektryczne bądź spalinowe, tudzież ręczne o małych kółkach. Jeżeli teren jest
Pagórkowaty,
pagórkowaty, gdzie są ślady kretowisk i tak dalej, pewne nierówności, wtedy najlepiej byłoby użyć kosiarek o większej średnicy kół, co pozwala na niwelację i większą stabilizację wykonanej pracy.
większą stabilizację pracy.
Pamiętajmy też, by kosiarki miały pewną i dobrze ustawianą wysokość roboczą. Nie na wszystkich terenach i nie we wszystkich sytuacjach powinniśmy kosić bardzo wysoko lub bardzo nisko. W zależności od gatunków wysokość koszenia trawy była między 1,5, 2, 2,5, 3, a niekiedy nawet 5-6 cm. Więc w związku z tym do tego powinniśmy dobrać odpowiedni sprzęt.
Tak. Oczywiście w warunkach silnego nasłonecznienia, kiedy jest gorąco, wtedy lepiej ten trawnik kosić nieco wyżej.
Dokładnie i pamiętajmy też, na warunki stresowe, na mocne nasłonecznienie powinniśmy uzupełnić niedobory potasu. Ale o tym dojdziemy w późniejszym czasie, ponieważ dotyczy to nawożenia letniego.
Dokładnie. Natomiast jeżeli jesteśmy przy koszeniu, czym dysponujemy? No całą masą różnych urządzeń, elektryczne, spalinowe,
Kosiarki, podkaszarki, nożyce, wszystkie sprzęty tnące nadają się, ponieważ
ciągniczki, naprawdę jest tego cała masa. Nie zapominajmy o najnowszym hicie ostatnich lat, czyli o samojezdnych robotach koszących, które zdobywają coraz szerszą popularność i muszę Państwu z własnego doświadczenia powiedzieć, naprawdę się sprawdzają w ogrodzie.
pamiętajmy również o tym, roboty są fajne, wykonują wszystkie swoje prace, ale pamiętajmy o tym, że nie zawsze wywozimy za każdym razem trawę z wykoszonego terenu. Powinniśmy wykonać 2-3 koszenia z wywózką, z zabieraniem resztek, natomiast niewątpliwie jedna lub dwa powinniśmy pozostawić resztki, które powinny się znajdować z powrotem i wylądować w trawniku z racji uzupełnienia masy organicznej. Nie możemy w nieskończoność kosić i zabierać.
Dokładnie.
Powinniśmy tą glebę podnawozić resztkami organicznymi celem uzupełnienia próchnicy.
No ale jeżeli tą trawę będziemy z kolei bardzo często zostawiali na podłożu, to dochodzi do tworzenia filcu.
Dokładnie, zbyt częste pozostanie doprowadza po pierwsze do filcowania, po drugie następują procesy niekorzystne dla naszego trawnika. Pamiętajmy, ciągle rozkładająca się masa organiczna doprowadza do szeregu chorób typu zgnilizny podstawy łodygi, zgnilizny podstawy pnia, tudzież wszystkie zgnilizny, które są związane z rozkładem ciągłej materii organicznej.
Czyli, moi drodzy, podsumowując te kilka minut, które spędziliście z nami, doszliśmy mniej więcej do okresu majowego, tak?
Dokładnie.
Co przed nami? O tym wszystkim, myślę, dowiecie się w kolejnym filmie, który już zaprezentujemy, ale bliżej w takim okresie, gdzie będziemy mówić o nawożeniu letnim, o koszeniu letnim, o wszystkich pracach pielęgnacyjnych, gdzie mamy troszeczkę wyższą temperaturę, już nieco mniej wilgotności.
A więc krótkie podsumowanie.
Właściwie zaczynamy wszystkie nasze prace związane z pielęgnacją trawnika. Zaczynamy w momencie, kiedy temperatura w dzień jest mniej więcej na poziomie 5, 6, 7 stopni, co oznacza, że ruszenie wegetacji już jest tuż przed nami. Jest możliwe do wykonania różnych rzeczy. Gleba jest o tyle podeschnięta, że chodząc nie pozostawiamy głębokich śladów. Tym samym wykonując te wszystkie prace, wertykulację, aerację, dosiew, nawożenie i tak dalej, właściwie pierwsze koszenie lub drugie koszenie dobiegamy do miesiąca maja. Natomiast co będzie dalej? Zachęcamy do oglądania naszych następnych odcinków, gdzie przedstawimy tok dalszych prac niezbędnych do utrzymywania naszego trawnika.
Oczywiście zachęcamy do śledzenia naszego kanału na YouTubie w tematach ogólnorolnych, o których dzisiaj nie mówiliśmy, ale jesteśmy cały czas z Wami, więc lajkujcie, subskrybujcie i oglądajcie nas na bieżąco. Do zobaczenia.
Paweł Józefczyk.
Eduard Guleac.